Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale Ogród Góralki. Dzisiaj o różach. Pierwsze kwitnienie już za nami. Dzisiaj mamy 12 września. Późne drugie się zaczyna. Tutaj na pięknie na pnących. To drugie zawsze jest słabsze, ale jest i pięknie, fajnie. Kto nawoził roślinę po pierwszym kwitnieniu azotem, to ma dużo pąków. A teraz będziemy nawozić już jak kwitnie. Teraz już, ponieważ <clears throat> połowa sierpnia, koniec do połowy września nawozimy nawozami fosforowo-potasowymi, aby wzmocnić roślinę na zimę, żeby ona nam pięknie przezimowała. To na pewno musimy je nawozić. W przypadku róż pnących na pewno trzeba je zakopczykować i owinąć pędy, żeby nam ich nie wymroziło. Niektóre tutaj pięknie kwitną, a niektóre pomimo nawożenia mają raptem dwa kwiatki. I dlaczego? Słuchajcie, no tutaj akurat tą różę pnącą dołapała czarna plamistość. I co teraz z taką różą? Słuchajcie, z racji tej, że już mamy praktycznie połowę września, nic z tą różą nie robimy. To, że ja co roku mam czarną plamistość na różach. O tej porze roku ja tego nie pryskam, bo nie ma najmniejszego sensu. Za chwilę one kończą okres wegetacyjny. Najważniejsze, żeby ją dobrze nawieść teraz na zimę nawozem potasowo-fosforowym, żeby ją wzmocnić. I ona tak samo jak co roku piękne pędy mi na wiosnę wypuści. Poobcinać jakieś takie te takie wszystkie, co tu nic nie ma, to po prostu to trzeba trochę przyciąć, żeby ona jeszcze więcej nie traciła. W przypadku mączniaka czy jakichś różnych takich, również o tej porze roku to jest normalne, że pojawiają się grzyby, różne choroby i ja tego nie pryskam. U mnie czarna plamistość pojawia się dlatego, że one są tutaj przy ścianie. Nie ma przewiewu, ponieważ tutaj dołem są liście orlików. Liście orlików, na których ewidentnie już jest mączniak. To, że mączniak jest na orlikach o tej porze, to też jest normalne. Także tutaj chorobami już się, proszę się nie przejmować, ja tego o tej porze roku nigdy nie pryskam. I na drugi rok i tak ładnie rosną, tylko nawóz, żeby je dobrze wzmocnić. Ale popatrzcie, jaka różnica. Koło siebie rosną. I tutaj mamy totalnie zaatakowaną czarną plamistością, a tutaj delikatnie.
Ale ma mało, ma jakieś tu kwiatuszki pojedyncze, będzie kwitnąć na biało. Ale no, ta akurat ma bardzo obfite pierwsze kwitnienie, a drugie to tak coś tam jest, ale bez szału. I tutaj też widzę, że bez szału. Idziemy zobaczyć na ogrodowe. Tutaj wielkokwiatowe widzę, czerwone pięknie kwitną. Super. Ale ta choroba tutaj też się pojawia. U mnie jest tak, że ja na zimę specjalnie im tutaj posadziłam miskanta, aby ich nie przewiewało w zimie. No ale dzięki temu też ich nie przewiewa w lecie i pomimo, że tutaj akurat nie ma nasadzeń przy samych korzeniach u dołu, to i tak jest kiepski przewiew i po prostu ta czarna plamistość się pojawia. Nawet jeśli by była, to myślę, że to o tej porze roku jest ciężkie do ogarnięcia, żeby jej nie było. Tutaj oczywiście o tej porze ogławiamy to, co trzeba. Filmik dokładnie o ogławianiu jest tam. Tutaj przycinamy po skosie, tutaj już następne piękne. I przede wszystkim nawozimy. Nawozimy przed deszczem jakimś sobie porządnie je nawieź nawozem potasowo-fosforowym, aby nam pięknie przezimowały na przyszły rok. I to ode mnie tyle dzisiaj. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania, do oglądania innych filmików. Tam też macie pielęgnację róż dokładnie po pierwszym kwitnieniu, jak to z tym nawożeniem jest. Więc zapraszam. Pozdrawiam.